Ta książka Biblia Studyjna MacArthur'a to jedna, którą Avery mi polecił. Na jego rekomendację poszedłem i kupiłem tę książkę teraz pod wersetem, gdzie powiedział, że Jezus wiedział, tylko tego nie ogłosił. Miał wiedzę. Nie mówił z powodu niewiedzy. Miał tę wiedzę, ale jak w żydowskim weselu, gdzie to ojciec ma prawo ogłosić, tak Jezus wiedział, tylko tego nie ogłosił, co w tamtym czasie nie miało dla mnie sensu. Bo jeśli wiedział i powiedział, że nie wie, to byłoby kłamstwem i nie wierzę, że prorocy kłamią, ale to punkt był taki, że Jezus wiedział. W Biblii studyjnej MacArthur'a, którą poleciłeś, kiedy w wersecie w Marku 13:32 mówi się, że nikt nie zna dnia ani godziny, nawet anioły w niebie, ani syn, tylko ojciec. Biblia studyjna MacArthur'a mówi, że kiedy Jezus wypowiedział te słowa do swojego ucznia, nawet on nie miał wiedzy o dacie i czasie swojego powrotu.